Witajcie w kolejnym vlogu, jestem właśnie w pokoju Michasi.
Tak.
Michasia siedzi przy swoim biurku, zaraz tu do niej wrócę.
Biurku, bo...
Tylko wam pokażę tutaj pewnego gentlemana.
Dobra.
Gentleman. Cześć, masz odlota? Mm, bo wiecie, on jest aktualnie chyba po kolacji.
Chyba tak.
A my wracamy do Michasi, bo <clears throat> no co my tutaj mamy, Misia?
Tak. Będę teraz robić pracę plastyczną i później yy, do pani wyślę zdjęcie.
No właśnie, bo nie możemy jej w żaden sposób zanieść do szkoły, dostarczyć pani, prawda?
Tak.
Nie możemy pani dostarczyć pracy, więc ją wyślemy, zrobimy zdjęcie.
Tak.
A co ty masz zrobić, Michasia?
Yy, kwiatki wiosenne.
Właśnie, jakieś wiosenne kwiaty. A co my tutaj mamy? Zobaczcie. To nie będzie takie typowe, nie?
Słomki, nakrętki i pomponiki.
Dobra, wysyp tutaj pomponiki nam. Dobra, zobaczcie, mamy takie... To żeśmy wyszukały, nie? Z różnych jeszcze tam jakieś rzeczy miały.
No.
Pozostawały nam różne takie...
To są akurat z takim...
To chyba w Tigerze kupiłaś, czy gdzie? Ja nie wiem.
No chyba tak w Tigerze, a te tak...
A te są takie, bo te są z takim... No jakby to powiedzieć, błyszczącym, tylko takim...
Czymś.
Lameta kiedyś była taka.
A tutaj są takie zwykłe.
A te są takie zwykłe. No i będziemy chyba używać, bo inaczej się nie da, nie? Kleju na gorąco.
Tak.
Bo chyba zwykły klej nie połączyłby nam tych różnych tutaj elementów. Jeszcze to. No i co z tego powstanie? Zaraz wam pokażemy.
No.
No ma powstać wiosenna kwiatek, łąka, nie Michasiu?
Kwiatek, łąka, no.
No to co tam pani... Yy, na...
Może takie coś, takie o takie kwiatki.
Co uważacie? Hmm, kwiaty...
Tu na przykład na takich dwóch mogą być takie o, jakby łodyżki.
No mogą być tu. Także spoko. My teraz zabieramy się do pracy, właściwie Michasia. Ja jej pomogę przy tym gorącym kleju, tylko żeby, wiecie, nie, yy, nie zrobiła sobie nic złego. A potem wam pokażemy na pewno efekt, co Michasia wykombinowała na plastykę. Fajny pomysł, bo to jest takie bardzo kreatywne, można dużo pomysłów yy, też swoich takich.
No.
My akurat wykorzystujemy słomki, jakieś tam nakrętki, takie rzeczy, które żeśmy poznajdywały, czyli taki recycling. I do tego jeszcze jakieś takie, wiecie, no pomponiki, ozdóbki i tak dalej, ale rzeczywiście można taki kwiatek wiosenny czy łąkę wiosenną zrobić z mnóstwa rzeczy, prawda?
No.
Nie, Misia? No, no to zabieramy się do pracy.
No.
George nam tutaj towarzyszy, a właściwie to odlota ma, patrzcie, jak sobie łapki wy, wyciągnął.
Tak.
Normalnie chyba, nie wiem, bo on czasami, patrzcie. Tak ci dobrze, Jojo? Łapki wyciągnięte, odlot pełny, dobra, już ci nie przeszkadzam. Idziemy robić łączkę. Ciekawe, czy ci się spodoba.
I tak to właśnie wyszło.
Pokaż, no pięknie, Michasia.
W ogóle tutaj użyłam takich zakrętek, tutaj też, tutaj też, tutaj też.
Mhm, no tutaj te, tych zakrętek użyłaś, nie?
Tak.
A dookoła te pomponiki, no i tu jakie kwiaty, proszę, no piękna łąka powstała twoja.
No niektóre są z takimi właśnie, takimi.
No ale w ogóle co, fajnie ci się to robiło?
No fajnie, powiem wam, że to była taka, taka zabawa.
No. To, no fajnie taka rozrywka nawet, nie? Z tego wyszła.
Taki to, no.
Patrz, i proste rzeczy użyte. Teraz tylko trzeba się y, podpisać u góry, klasa, zrobić zdjęcie, no i mailem wysłać do pani, nie?
Podpisać.
No pięknie, naprawdę.
No w sumie miała być na początku trawka, ale to wykorzystam na kwiatki.
No bardzo dobry pomysł, naprawdę, no, bo pomponiki zostały, prawda?
No.
No i sobie użyłaś do tego i powstaje takie małe kwiatuszki i takie duże kwiaty. No ale piękne, kolorowe, no super, taka łączka wiosenna. Brawo, misia.
Łączka.
Dobra, to robimy zdjęcie i wysyłamy.
Tak.
Tym razem jestem w innej odsłonie, po kąpieli, sauté bez makijażu. Ale muszę wam o czymś powiedzieć. Po ostatnim stosowaniu, czekajcie, stosuję leki na mój reflux. Może w filmikach niektórzy spostrzegawczy zauważą, że co jakiś czas odkaszluję, tak odkrztuszam pewne, <clears throat> coś takiego robię. Albo przełykam ślinę i naprawdę ja biorę leki, właściwie mam dwadzieścia osiem dni, jeszcze mi zostało sześć tabletek i szczerze wam powiem, że widzę, różnica jest, ale bardzo niewielka. I po prostu zaczynam szukać już czegoś innego, czegoś, co może mi w końcu pomoże, bo strasznie mnie męczy już ten kaszel, w ogóle to odkrztuszanie wieczne. Znowu czuję właśnie takie <clears throat> no. No i wiecie, wpadłam na to i tak szukam, szukam i w mojej szafce magicznej, gdzieś z herbatami jeszcze na dnie, było coś takiego, co nazywa się siemię lniane. Czekajcie, zaraz mi spadnie ten turban z głowy, ale może się jeszcze utrzyma. <laughs> Siemię lniane. I tak sobie myślę, kiedyś piłam siemię lniane y, dosyć często, no powiedzmy sobie tak kilka razy w tygodniu, bo ono tak fajnie nawilżało mi gardło, jak y, czułam, że mi coś zaczyna tam drapać. Siemię lniane jest bardzo specyficzne, ponieważ po zaparzeniu powinno się je albo gotować, albo zaparzyć wrzątkiem na dziesięć minut, odstawić, y, często mieszając, i ono wtedy wydziela taki, no robi się taki kisiel powiedzmy, na bazie tych nasion. No i to się wypija. Siemię lniane można też te nasiona stosować na kanapki, także to jest w ogóle jadalne. Ja preferuję siemię lniane właśnie w formie czegoś do wypicia. No i to siemię znalazłam. No i oprócz tego, że je znalazłam, czekajcie, gdzieś tu mam telefon, to no oczywiście wujek Google i wpisałam sobie siemię lniane, siemię lniane, siemię lniane, no i sobie tak czytam, i sobie tak czytam. Normalnie wam pokażę, nie? Zaraz. Siemię lniane zastosowanie zdrowotne. I tak sobie jadę, wiecie, bo już tutaj dam paluchem i patrzę. Szczególne znaczenie ma tu siemię lniane w kontekście refluksu. Powiększam. Naprawdę?
Korzystne działanie siemienia lnianego na układ pokarmowy obejmuje szczególnie problemy jelitowo-żołądkowe ze względu na zawartość substancji śluzowych, ble, ble, ble. Chroni śluzówkę, łagodzi dolegliwości, pieczenie w przełyku, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i jak już tak sobie przeczytałam, że siemię lniane jest bardzo dobre, no to mówię nie, robię, zaparzam. Zatem sobie zaparzymy teraz. No i właśnie, słuchajcie, Michasia obok mnie siedzi i mówi, co? Jakie siemię lniane? Zobacz, jak wygląda. Czekaj, nasypiemy może do kubeczka.
Aha, dobra, już widzę.
To są takie, widzisz?
To wygląda jak takie małe e, peseczki.
Nie. Takie, takie ziarenka, takie pesteczki, no.
No.
No i to wiesz co? To jest jadalne. Możesz to zjeść sobie, czy na kanapkę można dać. No raczej, no właśnie.
E, lepiej nie.
Spodziewałam się tej reakcji. Ble. Także tutaj sobie nasypiemy. Ja nie będę tego gotowała, dla mnie łatwiej będzie zalać to wrzątkiem. No i właśnie, czekajcie, ile mi się tutaj tego nasypało? No, może być. Okej, wrzątek mam tutaj. Przed chwilą wyłączyłam. Zalejemy. Wystarczy. No i teraz biorę łyżeczkę, łyżkę i intensywnie będę mieszała. No i co, smakuje?
No, to już się skosztowałam.
A potem to wypiję. Mm, to jest wszystko jadalne, zdrowe. No, kolejna moja próba.
Smakuje trochę jak orzeszki.
Jak orzeszki. <laughs> A ja idę po łyżeczkę. Zaraz będziemy to mieszać. O właśnie, i teraz takimi ruchami będziemy co jakiś czas mieszać i ta woda będzie właśnie miała taki, wiecie, taką konsystencję żelowatą bardziej. Gdybym to gotowała, oczywiście byłby może szybszy efekt, nie wiem, no ale yy, tak sobie zrobię. Ja potem to siemię lniane, jak już mi się tak zaparzy, właśnie puści ten taki żel, zrobi się taki kisielowaty, opada na dno i ja sobie to wtedy przecedzam. No i wypijam właśnie już y, konkretnie ten żel. Dobra, no to co siemię lniane? Zaprzyjaźniam się z tobą na kilka, y, kilka kolejnych tygodni, dni. Oczywiście nie można przesadzać, y, tak jak ze wszystkim. Y, kilka razy y, w ciągu tygodnia i chyba wystarczy. No ja mam tutaj już końcóweczkę, będę musiała się wybrać kiedyś. Albo poślę naszego domowego pana od zakupów.
Tak.
Dobra, no to tyle. I wracamy. Zobaczcie, siemię lniane już się zaparzyło. Mieszałam, mieszałam, mieszałam. Teraz jest przecedzone. Tutaj mam te pestki już przecedzone. Jeszcze jedna porcja, zaraz to umyję. No i tak się to prezentuje. I taki kisielowaty, jak mówiłam. No i taką rzecz się pije. Słuchajcie, no to jest w sumie bez smaku. Jedynie co może być takie nieprzyjemne, to sama ta konsystencja taka. Niektórzy mają na to pomysł, że piją z dodatkiem mleka i tyle. Nie jest to, wiecie, rarytas, ale czego się nie zrobi dla zdrowia. Dobra, to piję.
Łyka zrobię z wami. A kubek chyba niektórzy znają. Marek dostał na święta Bożego Narodzenia.
Tak.
Ale już wzięłam pierwszy lepszy. Ja już bez ręcznika na głowie. No to co? Dla zdrowotności pijemy. Nie, spoko. Ja wiem, jak to smakuje, także może być. Witajcie. Właśnie siedzę przed komputerem. No jestem aktualnie w pracy. Częściowo, a częściowo wysyłam do pani pracę, zadania domowe. Tym razem zadanie domowe z plastyki. Tam chyba widzicie, nie wiem, czy widzicie tam gdzieś tam za mną. Za mną jest praca z plastyki, wiosenne kwiaty. To już pokazywałam wam wcześniej. No i teraz nam tam fajnie ozdabia w pokoju półeczkę. A ja wysyłam do pani właśnie te, te prace na maila, wiadomością mailową, bo tak ma być sprawdzona. Tak, tym, tym sposobem. To, co wiecie, to do jedenastego kwietnia jesteśmy w domku. No i właśnie w tym domku sobie jesteśmy. Aktualnie Michasia znowu tam pisze do pani, pisze do pani. Na razie pisze zadanie domowe, list tym razem. A ja jestem tutaj. Chwilę popracuję, no chwilę, około pół godzinki do godzinki, jest piętnasta. Także połowa dnia tak naprawdę już za nami. Aha, co chciałam wam jeszcze pokazać. Chodźcie. Właśnie, trochę wiosny w naszym domu wam chcę pokazać. Tak, chodźcie. Patrzcie. Są już z nami drugi dzień. To są tulipany. Ja wam powiem szczerze, że ja y, kształt tego kielicha, kwiatostanu, kwiatu, tulipana znam zupełnie inny. To jest dla mnie taki prosty, taki rozłożony, cztery, pięć, sześć płatów powiedzmy i w środku taki pusty. I szukałam, wiecie, w internecie, może potwierdzicie, a może zaprzeczycie, może ktoś mnie nakieruje, jaki to jest rodzaj tulipanów, bo wiecie, teraz robi się takie krzyżówki kwiatów i nie tylko kwiatów, że może powstać naprawdę bardzo różna struktura. I ten kwiat, to co wyczytałam, to co tak najbardziej mi pasowało, to jest tak zwany tulipan pełny. Widzicie, że on w środku, no normalnie tulipan to jest w środku raczej pusty, no nie raczej, bo tak, a ten faktycznie jest wypełniony tam płateczkami. Że jeżeli coś wiecie na ten temat pięknych kwiatów, czy to są tulipany pełne, piszcie mi. No naprawdę są śliczne. A propos kwiatów, właśnie, chodźmy tu. Tu <laughs> sprzęt do nagrywania. Patrzcie, patrzcie na tego gościa.
Storczyk nareszcie, bo mam taki storczyk już kilkuletni fioletowy, ale ten się u nas, ten jest dwupędowy, widzicie? I jest piękny. No nie chcę, wiecie jak to mówią, tacy przesądni ludzie. <laughs> Tak gadać, bo mi zwiędnie, ale tu ma jeszcze pączki, odwróciłam go. Tu jeszcze zakwitnie troszkę, tutaj. Tu może coś się jeszcze urodzi. No jest piękny. No i jak storczyki, nie mają takiego podłoża typu, pra, no typu ziemia. Mhm, tu są jeszcze jakieś ozdóbki z challenge'u. Nie są w ziemi, to jest sadzone, tylko są sadzone w takiej, takiej ściółce, powiedzmy to, ja to tak nazwę. No i <clears throat> podlewane muszą być odpowiednio. Do storczyków są też takie odżywki i ja takie odżywki znam. No ale no, w dzisiejszych czasach nie będę latała za odżywką do storczyka. Dobra jest i na razie trzyma się pięknie i też to taka dla mnie jest uciecha, taka radocha właśnie kwiatowa. Także storczyk pozdrawia tulipany, tulipany pozdrawiają storczyka. No i aha, i jeszcze tu mam tego fioletowego. No, też ładny. No taki, taki wiecie, ma kolor taki intensywny, nie? No, ale jest już, wiecie, wiekowy, tak powiem. Także no troszeczkę mniej, jest jednopędowy, no ale się trzyma pięknie, jeszcze kwitnie nam, także no i to są moje kwiaty. Dobra, to wracam do pracy.
Muszę wam coś pokazać. Marzenka robiła pranie, bo George się znowu zlał, tym razem na poduszkę Michaśki.
Tak.
I popatrzcie, jak się pięknie wyprała poduszka. Tu już widzimy jej fragmenty.
Ulala.
Idziemy do pralki. A co tu widzimy? A tu widzimy... O, pełno.
A może ją George przegryzł?
Nie, ona się rozwaliła po prostu. Pełno tego jest po prostu. Pełno takich tego wkładu. No i tak poduszka poszła, papa. Nie wiem, czemu ta poduszka się rozwaliła, bo albo George ją nadgryzł, albo to było tak leciwie zszyte, że się rozleciało w praniu. Bo to jest taka jakaś, nie wiem co to za materiał, flizelina czy coś. W każdym razie teraz się okazuje, że trzeba całą pralkę wyczyścić, filtr wyczyścić, bo wszędzie są jakieś takie wkłady. Niby wata, niby coś.
Wata.
A tu się to, widzisz, roztarło.
Albo bawełna.
Mm, czy George nie tego nie przegryzł, to się po prostu rozleciało.
Trudno mówi się.
No trudno się mówi, bez sensu to było prać, można było od razu wywalić. I takie to są właśnie uroki królika w domu. Nie, Michaśka?
No, trudno mówi się.
Żyje się dalej. A tu jest sprawca tego zamieszania, George. Łobuz mały. Nie, łobuz. Mm. Barszcz już odgrzany. Pierogi się gotują.
A krokiety też już prawie gotowe. Co, Marzenko?
Tak, czyli można nakładać talerze, chociaż ja dzisiaj krokiety, a wy?
Ja nie, ja wolę zdecydowanie te. Ja wolę e, pierogi.
Michasia, a ty?
Pierogi!
No.
Uuu, fani pierogi.
To wszystko jasne.
A ja krokiety sobie. Mm, dzisiaj mam ochotę. Pyszne, no, <clears throat> bo wiecie, najlepiej smakują te, które ktoś zrobił. <laughs> Dobra, dziękujemy za oglądanie vloga. A my by...
Widzimy się już w następnym odcinku, czyli...
To już widzimy się w niedzielę.
A, w niedzielę? Piątek?
W międzyczasie moje pierwsze wyjście po tygodniu z domu.
A, w niedzielę. Jutro.
Tak, bo jutro koniecznie muszę wyjść, ale to wam opowiem w następnym vlogu dlaczego i po co. A dziś dziękujemy.
A na którą wychodzi? O której?
A, wcześniej rano, także.
To się nie wyśpimy. Uuu.
No ja się nie wyśpię. A ty? No to już nie wiem.
Mm. Dobra, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co tam u was.
Napiszcie, co tam u was, jak, jak wam idzie kwarantanna. Czy czasami pojawiają się jakieś zgrzyty? Nie?
Mm.
Czasami może tak być, nie?
Ba, na przykład jak się przyjarają te pierogi, nie pierogi, no krokiety.
Nie, nie, nie. Wszystko pod kontrolą i tak dalej. Under control. Dziękujemy za oglądanie vloga. Dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał i bądźcie z nami w następnym odcinku.
To na razie, pa!
Czekamy na was! Pozdrawiamy serdecznie i znowu bądźcie zdrowi!